O, dobra, zepsuło mi się auto. 2 kilometry stąd, nawet może więcej. Skrzynka? No nie, to znowu jest to. Aha. Czytaj. A, to dobra. To super wiadomość. O. Ciekawe, czy jeszcze ktoś do mnie zadzwoni. <clears throat> What the... Co tu jest? To uśmieszek. Dzień dobry, nawet nie będę zamykał. Przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Fuck, jak się przepraszam. Jak się zesrałem. To. Się śmieję. Halo?
Halo? Halo, jesteś w swoim biurze?
Kto mówi?
To ja, Phone Guy, musisz iść do swojego biura.
No już jestem.
Dobrze, to tu masz monitorek z kamerami, jest taki animatron, który chce cię zabić. Wiesz, tam, bo już tam parę lat temu to już przeżywałeś tam.
Dobra, a co jest na górze?
Tam są te, że możesz tam włączyć i wyłączyć te światła.
A dobra, to już zobaczyłem.
Tam masz skrzynkę i tam masz maskę, żebyś zakładał.
Widziałem. Dobra.
Możesz się też pod stolikiem chować.
Dobra, nara.
Pa, nara.
Pa. Pip. Dobra. Halo?
Dzień dobry, tutaj telemarketer.
Nara. What the, co to było? Dobra, świecił, świecił, świecił. Do widzenia. To mi dzwoni.
Trrr, trrr.
Halo? My name is Chiki. Chiki, Chiki.
Dzień dobry, tutaj parówki się przydały twojego starego pijanego i kupuj.
Do widzenia. Pik. O Jezu, mój telefon. Mój telefon postawiłem. No nie wiem jak. Udawajcie mój telefon. O. Uuu. No matko. Ciekawe, jak to już, która to godzina. Nie mogę sprawdzić, bo... What the... Aha. Co to były za dźwięki? Nie wiem, czy było słychać.
Dobra, nie wiem. Nie wiem, czemu siedziałam cicho, ale chciałam. Ktoś tam bawi drzwiami? Proszę przestać.
Halo, strażniku. Wiem, że tu jesteś.
Nie strasz mnie, bo się ciebie nie boję.
Zabiję cię.
Chodź wentami lewymi. Ciekawe, czy przyjdzie. A dobra, sprawdzę sobie w kamery. Dobra, chyba tu nie ma. Która mi idzie? Dobra, wychodzę z kamery. Ja biegnę do mnie.
He, he. Tu, tu, idę lewymi wentami. Tu, ty kurde, dobra, idę prawymi.
Tu?
O kurde. Ale nie założył maski.
Tak, założę szybko. Szybko, szybko, szybko.
A się też nie schował pod stół.
Ciekawe, po co pod stół. Halo?
To ja znowu Fungaj. I miałem ci powiedzieć, że masz zakładać tę maskę Freddy'ego i chować się pod stół. Masz takie trapdory, którym tam masz pod stołem i możesz jakby ten, no, możesz chować się pod...
Niby jak?
Otwierasz te trapdory, wchodzisz tutaj i wtedy zamykasz.
Dobra, wiem, nara, pyk. Ciekawe, co się stanie, gdy wyjdę.
Gdzie on jest? Gdzie ty?
To ja, Freddy, tylko.
No, siema mordo.
Cześć.
Siema mordeczko.
Nie lubię tych pracowników.
Ja też, ja ich nienawidzę. Ech, dobra.
Mogę zjeść ciacho? Przecież roboty nie jedzą.
A rób tam co chcesz. W ogóle szukam takiego jakby strażnika.
Nie mogę zjeść. O.
Szukam takiego jakby strażnika. Chcę go zabić.
To on chyba wyszedł poza pizzę je.
A na pewno, przecież on musi tutaj pracować.
Haha, uciekłem.
Chwila, chwila. Czy to był ten strażnik? O nie, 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 chodź tutaj.
Przecież ja nie umiem otwierać i zamykać.
Ciekawe, czy to ty, strażniku, bo przecież ludzie nie mogą żyć w masce wiecznie, muszą mieć powietrze.
No, zobacz. Ale ja nie jestem.
Wkrótce ci zabraknie powietrza, zobaczysz.
Nie, słyszysz, czy ja oddycham? Kolego, idę się przejść. Uuu. Czemu zgasło? O ja. Zmieniam się w złego. Gdzie on jest?
Gdzie ty jesteś? Halo? Wiem, że jesteś strażnikiem. Ściągaj tą maskę. Ściągaj tą maskę, halo.
Ja szukam pracownika.
Ta na pewno. Ej, to jesteś ty! To jesteś ty, wracaj tu! Wracaj tu! Wracaj tu, fajfusie. No nie! Ściągaj tą maskę, przecież powinien już dawno się udusić. No halo, ściągaj tą maskę, przecież to nielogiczne.
On tu wie. Jak on to robi?
To ty! Czekaj, otworzyłem ci przecież. Aha!
A ja mam nóż.
Oh shit. Nara.
Chodź, nie bój się mnie. Ja ciebie się nie boję. Dzień dobry.
Do widzenia?
Dzień dobry. Nie uciekaj.
Pomocy! Policja, halo!
<laughs> Chodź tu do mnie.
Wariat mnie goni! Wariat!
Bla, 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 bla.
Wariat mnie goni!
Nie bój się mnie. Zniszczę twoich kolegów.
Nie! Nie! <laughs> Jestem tu, jestem tu. Błagam. O kurde. Nie, proszę, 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 nie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Błagam, nie zabijaj mnie.
To powiedz, kim jesteś.
Nie zabijaj mnie, dobra, już, już leżę, leżę, leżę. Ja jestem zniszczony Freddy. Ała! Zaraz padnę, zaraz padnę. Nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Błagam.
To uważaj.
Masz, uważaj na tego shotguna. Nie.
Jestem zniszczony Freddy, jak widzisz. I właśnie niestety muszę być w service room, bo jestem za straszny dla dzieci.
Nie słyszę ciebie.
O, ty jeden. Chodź tu.
Pamiętaj, że ja mam shotguna.
Oh shit.
Wiem, że mnie gonisz.
To będzie fajnie.
Widać, że jest ciemność. W końcu nauczyłem się shotguna.
Głupie wstążki.
Strzała do ciebie leci. Uważaj.
Nie, to nie leci. Do widzenia.
Dzień dobry. O ty. Hello.
Idź ode mnie!
A ja mam shotguna.
Nie, proszę, nie zabijaj mnie! Fuck, właśnie na schodach!
Szybko. No to idź po niego. No idź po tych drabince.
<laughs> Co ty robisz?
Szału, szału dostałem.
Jakiego szału?
Zaraz zadzwonię zaraz na policję.
Nie ma zasięgu. Trrr, trrr. Spadaj ode mnie!